Decyzję. Tak jak mówiliśmy, Madsen skorzystał z tego zamieszania na pierwszym wirażu i sobie bezpiecznie rozpędził motocykl. Myślę, że tutaj w tej powtórce już rywale na to mu nie pozwolą.
No dobra, proszę Państwa, po raz trzeci ustawiają się pod taśmą. Zmarzlik czerwony, niebieski Lindgren, żółty Leon Madsen. Mamy nadzieję, że teraz dojedziemy do mety. sześćdziesiąt sekund dzieli nas od poznania odpowiedzi na pytanie, kto będzie najlepszy dzisiaj w Gorzowie. Zmarzlik, Lindgren, Madsen, Zmarzlik i Lindgren go nakłada. Freddy Lindgren z przodu i Madsen znowu z tego skorzysta, tak jak korzystał z tego, że wyprzedził Zmarzlika Doyle. Znowu Madsen na czele przed Lindgrenem i Zmarzlikiem, więc Bartosz ma teraz trzy kółka, żeby to odmienić, żeby tu Lindgrenowi to drugie miejsce zabrać, a może jeszcze Madsenowi. Dobrze się rozpędza Zmarzlik, już jest drugi, ależ prędkość, on ma dzisiaj potwora między nogami, który chce przejść do przodu. Zmarzlik szeroko, jeszcze blokuje Madsen, ale bliziutko jest Bartosz, półtora kółka do końca, świetnie przejechał ten łuk, prosta będzie długaśna, Zmarzlik jeszcze nie, Madsen zamyka wejście, Bartosz Zmarzlik ma ostatnie kółko, żółta flaga, czarny krzyż, Madsen rozpoczyna czwarte kółko, Zmarzlik idzie szeroko, bardzo szeroko, w stylu cierniakowym, prosta, długa, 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 jest, wejdzie, wejdzie pod Madsena, Zmarzlik robi to w stylu mistrzowskim, tak jeździ najzdolniejszy chłopak na świecie, bije w tym momencie rekord Rickardssona, wyrównuje rekord Hancocka, robi to w stylu, który zapamiętamy do końca życia. Jesteś wielki chłopaku. Bartosz Zmarzlik strzela dwóch gości na dystansie w finale, na torze, na którym teoretycznie nie dało się wyprzedzać. On to robi.
Do takiej euforii polskich kibiców doprowadzał tylko wcześniej Tomasz Gollob. Naprawdę wielki szacunek dla Bartka za postawę w tym wyścigu. Niełatwą miał sytuację, bo zamknął go Fredrik Lindgren. Znowu jakby kopia Madsena ataku z wyścigu wcześniej przerwanego i Bartek dokładnie wiedział, że należy rozpędzać ten motocykl, przygotować sobie atak. Nie zrobił tego okrążenie wcześniej, zrezygnował z tego wejścia płot, ale ten ostatnie wejście, jakby bliźniacza sytuacja, pamiętasz ten wyścig z Tajem Woffindenem.